Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Ostatnio jakiś leń mnie osiąg- ogarnął. Może to dlatego, że to mój tydzień urodzinowy i z jednej strony chcę sobie dać troszeczkę, troszeczkę odpoczynku, a z drugiej strony no, urodzin się już z przyjemnością nie obchodzi po czterdziestce, <laughs> także pewno wszystko naraz. Dzisiaj potężny smog, od trzech dni nas trzyma ogromny smog, a z jednej strony to dobry znak dla nas, astmatyków, to zły znak, bo maski trzeba nosić, uważać, starać się być wewnątrz mieszkania. U mnie w mieszkaniu wszystkie trzy filtry chodzą powietrzne, także nie ma uproś, szczelnie drzwi zamknięte, okna. U, nie ten zjazd. Po co oni myją tutaj, to to jest niezrozumiałe. Szczególnie tu jest plac budowy, cały czas jest brudno. Smog jest dosyć duży, jest sto sześćdziesiąt A Q I, czyli powiedzmy tak, porównując do Los Angeles, to jest pięć razy, sześć razy więcej. sześć razy więcej i to czuć, to czuć, szczególnie rano wiele ekspatów budzi się z głową, z bólem głowy, bo właśnie ten, ten smog tutaj jest specyficzny. Dzisiaj to jest biały smog, ja już rozróżniam te trzy rodzaje smogu. Biały smog to są prawdopodobnie stalownie, niebieski smog to są albo wieje węglem, albo wieje z zakładów chemicznych. Żółty smog to gdzieś pewno się coś pali, albo wypalają trawy, albo, albo coś się zapaliło dużego i pali się. I to jest chyba reguła. Um, przyroda sobie radzi w wypadku takiego smogu w Chinach, bo po paru dniach takiego smogu zaczyna się, zaczynają się ulewne deszcze. Zbliżamy się dużymi krokami. Teraz jest koniec maja, za e, tydzień, dwa zaczyna się pora deszczowa. Pora deszczowa jest fantastycznym okresem tutaj w Suzhou na południu. Wtedy to e, wegetacja i wszelka flora e, pastewno żyjąca i agrobiznes rusza e, do pełnego ataku. No najważniejsze jest oczywiście pora deszczowa dla ryżu i wszelkiego rodzaju owoców. I zacznie się w tym momencie, zaraz po porze deszczowej, w przeciągu tygodnia, dwóch, zaczną się piekielne upały, plus e, dodatkowo e, będziemy mieć e, wysyp wszelkiego rodzaju owoców, co nie omieszkam oczywiście wstawić do filmów. E, Z sytuacji w Chinach no, powoli wszystko wraca do normy, bardzo powoli. Ludzie widać wrócili do biur, jakoś to tam rusza. W każdym razie skończyło się szaleństwo sprzed, które trwa ostatnie pięć lat, czyli te grzmiące lata dwa tysiące dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, kiedy to ekonomia była super rozgrzana, przegrzana. Ja uważam, że może ten wirus i dobrze to zrobił, że zwolnił troszeczkę ekonomię chińską i pozwolił im się opanować, bo myślę, że tempo zmian, nie patrzę już na to jako człowiek po stronie Człowiek konserwatywny, czy człowiek powoli zaczynający wchodzić w wiek dojrzały, patrzy po prostu na to, co ludzie. Ludzie już chyba byli zmęczeni tym ciągłym dążeniem i parciem. Jak nie pięć G, pięć G, no to jakieś składane telefony, jak nie składane telefony, to wirujące spłukiwarki do toalet, no cudawianki. I to ja myślę, że w pewnym momencie społeczeństwo, jak i osiągnęło masę krytyczną i zaczęli ludzie się męczyć. Szczególnie, co ciekawego zauważyłem, poznikały wszelkiego rodzaju banery i, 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 i propaganda z ulic dotycząca pięć G. Z tego tytułu, że no, infrastrukturę niby rozwinęli, no ale nie ma na rynku ani telefonów, ani nie ma na rynku technologii. Moja lodówka niby nadaje w pięć G. Sprawdziłem kiedyś na telefonie koleżanki, ale tylko, tylko wysyła informacje dotyczące e, temperatury i, i ciężaru a towaru w lodówce, mimo że ma skanery, wciąż nie potrafi czytać, co jest w lodówce i co należy dokupić. Także jeszcze daleko do tej technologii pięć G. No, koleż-, inna koleżanka lekarz bardzo się ekscytowała tym pięć G, że będzie mogła operować przy pomocy pięć G, no ale ja jej szybko to wybiłem z głowy, jak jej się tak zawiesił Windows, to ja bym nie chciał, żeby ona na mojej aorcie skalpel miała i w tym momencie <laughs> uśmialiśmy się do rozpuku, bo rzeczywiście dużo wrzasku, dużo krzyku o, o pięć G. Druga sprawa, pięć G to jest e, popularne w Chinach z tego tytułu, że oni tutaj pięć G, e, to pasmo ich pięć G przede wszystkim ma wyłączność. Chińczycy nie są w żadnej unii militarnej z nikim, więc wykorzystują pięć G dla siebie, e, drobny wątek, drobny kawałek pasma do pięć G używają tylko po to, żeby ewentualnie komercyjny aspekt tego sprzedać, natomiast militarnie używają wyłącznie jakieś tam własne pasmo, nawet nie wiem, na jakim paśmie działają. Natomiast pięć G w Europie i w Stanach Zjednoczonych to jest pasmo NATO. Dlatego ja myślę, że stąd też się bierze mocny opór tych krajów, a szczególnie tych rządów na pięć G, na wprowadzanie pięć G. Z tego tytułu, że musieliby oddać część pasma, które używa NATO przy, przy okazji technologii. No to nie można za bardzo technologii przeznaczyć dla cywili, plus ewentualnie odsłonić się dla innego, innej władzy czy innej potęgi militarnej, jakimi są Chiny, czy jakikolwiek inny kraj. Także to jest chyba troszeczkę zrozumiałe, że jest to parcie w drugą stronę na pięć G. Tego pięć G nie będzie rzeczywiście raz, że tak szybko, a raz, że w takim dużym ma natężeniu i tak popularne. Tym bardziej jak rozmawiałem z chłopakami z Huawei, to oni mówią, że to są raczej, raczej fontanny, wodotryski i wiatraki na patyku i w gruncie rzeczy na dzisiejszą technologię pięć G nie ma zastosowania szerszego. Ktoś tam powiedział, że można oglądać filmy na żywo z internetu, Netflix i tak dalej, no ale bez przesady. pięć G i technologia po to, żeby Netflixa oglądać, Chyba się mija z celem zastosowanie technologii, no ale cóż, a przede wszystkim to pięć G na całym świecie to też jest widoczna walka klasowa, no, walka technokratów, którzy ścierają się z nowoczesnym, z nowoczesnymi ideami, ścierają się ze starą ekonomią. A jeśli będziemy patrzeć tylko na powierzchnię, to zobaczymy walkę, walkę handlową między Chinami a Stanami Zjednoczonymi. Europa, Europa próbująca od czasu do czasu tam ma włączać się pod dyktando lub na złość Stanom Zjednoczonym, jak chorągiewka na wietrze. Uuu, nie włączaj się tak do ruchu. Widzieliście? Oni włączają się do ruchu, patrzą w prawo, nie patrzą w lewo. Dziwny sposób kultury jeżdżenia. Wracając właśnie do tej walki klasowej, no to właśnie technokraci walczą ze starą ekonomią. I to walczą technokraci na całym świecie. To nie walczą. Proszę, macie e, ryżowe kapelusze. Ktoś nad, w komentarzach pisał o ryżowych ka- kapeluszach. Pewnie ktoś znowu wytnie kawałek filmu i wstawi go do a, w jakimś przekazie, że w Chinach ryżowe kapelusze. Ale mnie od prawej odciął. Wow. A wracając do właśnie tej walki klasowej, no to jest właśnie technokratyczna klasa. Klasa technokratów jest bardzo wspierana przez rząd chiński, zarówno przez Chiny, bo widzą w tym wyrwanie się z feudalno-kolonialnej ekonomii. Jakbyśmy na to nie patrzyli, wciąż Chiny są w feudalno-kolonialnej ekonomii, budują, składają paździerz po zakładach przy pomocy bardzo taniej siły roboczej, widzę smartfony, jakieś gadżety, dziadostwo. Wystarczy pojechać do I U, zobaczyć, co tam mają na półkach, no jak jarmark e, pod jakimś kościołem, jakość produktów i także ilość produktów. Wciąż dużo Chin żyje z tego rodzaju produktów, także no nie dziwię się, muszą zapewnić zatrudnienie, ale to, co się dzieje w tym obecnie w geopolitycznym systemie, w geopolitycznym patrzeniu na te wszystko, na całą wymianę handlową, no to właśnie klasy, walka klas. Technokraci w Stanach Zjednoczonych powoli dochodzą do władzy, chociaż wciąż stare rody amerykańskie trzymają twardo, mocno starą ekonomię, widzę stal, zbrojenia, żywność. Natomiast tacy jak Musk, Bezos czy inni technokraci z Google'a czy Alphabetu starają się jednak złamać monopol poprzez wprowadzanie nowej technologii i przejmowanie również tych kontraktów rządowych i wykonywanie tego w, w sposób może bardziej efektywny i bardziej e, e, i tańszy. Niewiele to odbiega od, od modelu chińskiego, z tą różnicą, że e, tam mamy e, oligarchów w Stanach Zjednoczonych i w Europie. No, Europę to może mniej, bo tam są stare e, rządy dynastyczne, arystokratyczne, które, które kontrolują kapitał. Natomiast właśnie to, co się dzieje dzisiaj między Stanami Zjednoczonymi a, a Chinami, to jest właśnie ta walka klas. To są właśnie klasa chińska technokratów i klasa amerykańska nowych technokratów i to jest walka o technologię. To nie jest, broń Boże, walka która się skończy na konflikcie militarnym, chociaż wszystko jest możliwe. To jest raczej na dłuższą metę walka o klienta, walka o konsumenta, walka o technologię, która pozwoli zutylizować klienta jako jednostkę konsumującą i zmieniającą fakty codzienności życiowej, a przy okazji zniewalającej klienta. Patrzcie, mała ekonomia rozkwitła, mała ekonomia rozkwitła, w ogóle policja, jeszcze policja swego czasu tak jeździła i goniła i przeganiała tych małych handlarzy, czy to warzywami, czy to owocami. A teraz praktycznie w ogóle tutaj nie widzę na wsi, to nie jest właściwie wieś, to są rogatki. Nie widzę chłop, policji tutaj na rogatkach, nawet nie podjeżdżają, żeby ich przegonić, zezwalają ekonomii, żeby się ruszyła sama. Co myślę, że to jest fantastyczny sposób podejścia rządu, żeby uruchomić ekonomię od dołu w górę, a nie odgórnie czy centralnie, co się widuje, co widzę, czy zarówno w U S A, czy nawet czytając wiadomości polskie. Chińczycy coraz grubsi, jeżdżą samochodami, tyją. Także zbliża się nowa, nowe pokolenie Chińczyków, klienci dla farmy, dla biznesów farmaceutycznych, które będą rosły coraz mocniej i coraz silniej. Trzeba zwrócić na to uwagę, że przemysł farmaceutyczny Chin i Indii w gruncie rzeczy dominuje całą gospodarkę światową, jeśli chodzi o dostawy lekarstw, jak i również produktów medycznych. Widzę skandale z koronawirusem i ostatnie problemy z dostępem czy to do maseczek, czy to do środków medycznych pierwszej potrzeby. Wracając właśnie do tej walki o klienta, myślę, że ta technologia tutaj raczej zmierza, o i tutaj mój kolega, muszę odebrać od niego czosnek. E, moje korzenie są włoskie, uwielbiam gotować na czosnku i a przy okazji wam zrelacjonuję, pogadam sobie z nim, bo żeśmy się dawno nie widzieli. Teraz jest świeży czosnek bardzo tani, stąd czosnek, stąd czosnek jest dostępny. Czekajcie, przepnę sobie mikrofon. Czosnek jest dostępny i jest tani. I jest wszędzie tego czosnku od groma. I to jest dobry okres, żeby czosnek suszyć, bo czosnek e, e, świeżo zebrany jest chyba najlepszy. Raz, że jest aktywny, a dwa, że można sobie go wreszcie wysuszyć bez... E, bez... Czekaj, jest tutaj kamera, zrobi mi zdjęcie, nie zrobi mi zdjęcia, jak sobie zawrócę. Jest aktywny i fantastycznie się nadaje do gotowania wszelkiego rodzaju zup i chłodników e, e, czosnkowych, co jest kapitalną sprawą, jeśli jesteście kucharzami, to kucharzami, którzy lubią gotować czy warzywa, czy gotować e, Wszelkiego rodzaju zupy czy sosy, no czosnek to jest podstawa kuchni. Raz, że jest zdrowy, a dwa, że jest... E, się zepsuła kamera. E, jest, e, że oni ich tutaj, e, oni ich tutaj nie gonią. 打算拿了吗？
拿过拿过，
他拿过，他拿过来还是你拿过来吗？
他拿过了，
他拿过来，OK。啊，付过了没有？
不管没拿钱。
付过。那那那呃，番茄要
那边有，这边拿那边拿。
那边有，OK。十五个、十五个、十个都可以了。No i teraz zobaczcie, co on sobie tutaj sprzedaje. Cena 一共一一斤多少钱啊？
啊，
这番茄一斤多少钱？
一块八，
A, i块八。Yuan osiemdziesiąt, czyli to jest trzydzieści centów za funta, sześćdziesiąt centów za kilo.
多少？
Ok. Łąda ba.
好的，
Ok. No i wszystkiego rodzaju macie tutaj dostępne, y, czy to szpinaki, czy to selery naciowe. Długi groszek, uwielbiam ten długi groszek, świetnie się go, świetnie się go gotuje. Te grzyby, nie wiem jak one się nazywają, boczniaki, nie boczniaki, to nie są boczniaki, to są jakieś duże grzyby jak byki. Fajnie się je, kroi się je na plasterki, a później się je gotuje. Gotuje się je, smaży się je razem z ostrą papryczką. Szeroka fasola, szeroka fasola.
我都找到吗？
Tutaj kłącza czosnku.
黄瓜那有黄瓜哈，那边有新那个黄瓜一一种的，
Kłącza czosnku, widzicie, kiedyś widzieliście, pokazywałem wam właśnie, to są kłącza czosnku, które rosną z boku czosnku, z boku łodyga. E, sygła, nie wiem jak to się nazywa po polsku, to jest rodzaj e, jakiegoś podłużnego ogórko melona.
对对，那边有黄瓜。
Fajnie się to gotuje na, e, na parze. E, stare i zużyte, stare i zużyte, dojrzałe sygła używają jako gąbki do mycia naczyń. Także to jest ciekawostka. Tu jest to warzywo, co widzieliście już wcześniej, co tak cieknie sokiem na czerwono. E, często je jadam w restauracjach, właśnie tak wygląda. E, to jest lokalne warzywo, to jest warzywo z Chin. Oczywiście bok choy po guangdońsku albo um, cincaj, pao cincaj. Tutaj lokalna, to jest mała słodka kapustka. Co my tutaj jeszcze mamy? Um, słaniao, to jest taka um, cebulka, która nie jest ostra, nie śmierdzi. Pachnie, pachnie trochę cebulą, jest bardzo słodziutka. Bardzo fantastyczna w smaku. Oczywiście sezon na pory. Pory oni tutaj wykorzystują jako nadzienie do, do bułeczek. Pokażę wam kiedyś, jak niania robi. Oczywiście squash. To jest summer squash.
Kurczę, nie wiem też po polsku jak to się nazywa. Poprawcie mnie w komentarzu, co my tutaj mamy. Tu mamy śmieci. No i właśnie on sobie tak pracuje. Tą ciężar-, taka, kupno taka ciężaróweczka J A C, a to już się kupi za cztery, cztery i pół tysiąca dolarów. Um, on objeżdża lokalne farmy, jego rodzice mają farmę, mają tylko pomidory, ale on objeżdża lokalne farmy, skupuje od niej, a później kupuje tutaj. Teraz mu zapłacimy.
这个对你的吗？这是吧？三块钱一把，
Um, zaraz mu zapłacimy, czyli mu zapłacimy WeChat, WeChatem.
两个打一啊，回家发，回家发。
WeChatem się bardzo prosto płaci. E, wygląda to w ten sposób, e, e, że wybiera się formę płatności money albo formę skanowania jego kodu. I tutaj jest kod. E, zeskanujemy.
拿点吧。
番番茄多少钱一个？
嗯，我没称来，
番茄多少钱？没钱了，OK。
哎呀，等一下啊，
I tutaj zeskanowaliśmy jego kod.
十六。
十六，十六块钱。